Zmagania tutaj. Konserwacja progów. Tak wygląda. To jest i zaciski. Tu jeszcze. I drzwi. Tu była taka lekka korozja. Tak cały rant jest wszystko ok. Tu było troszkę, więc to jest wszystko kobrą. Fajnie zrobione. Także boczki pościągane, to wszystko widać w oryginale. Czyszczone. I tutaj zamówione mam głośniki, no bo tutaj był, o, ten już popękany. Półka zdemontowana. Tu będą chyba też głośniki montowane w tym miejscach. I czym to konserwowałem? To jest nie kobrą, tylko Raptorem. Raptor z utwardzaczem. Oczywiście dany neutralizator rdzy. No i wyszlifowane, wyczyszczone są hamulce. Tutaj mogę jeszcze nawet, zobaczymy, czy uda się. O, jest wszystko woskiem. O. Tutaj jest żadnej korozji nie ma. Nigdzie. Sam wosk wszędzie. O. Wszystko jak nowe. Zero korozji. Amortyzator. Wahacze, tuleje, wszystko nowe. Porobione. No intercooler. Intercooler będzie zmieniany, bo to co tu tutaj jest, to jest badziew, wyczyszczę go trochę. To co tutaj jest, to jest... Szkoda gadać. Tak samo mogę pokazać tutaj kielichy. Tu jest wszystko zdrowiutkie, tutaj nie ma mowy. Tak jak tam oglądałem gdzieś, że w Omedze to miał kielichy pognite. Ja miałem Omek już tyle, w żadnej Omedze nie miałem tu zgnitych kielichów. I miałem 94, 96, 2001. Ranty. A, tak może.
O, tu wszystko zero korozji. O. Fakt faktem, że tutaj jest masą dane. Tak samo tu. Nie tak, no tak, no. Zero. Jeszcze mam tutaj małą zaprawkę do roboty. I tu na rogu drzwi. Także to potem jeszcze pokażę, jak zrobiłem kierunki tu boczne. Bo lampy są, ale no. No co tu mi tutaj? Co się tutaj stało? Nie chcę złapać ostrości. Lampy są zrobione. Tutaj jest znaczek. To jest tak specjalnie zrobione, żeby się odróżniał. W czarnym połysku jest. Także tą stronę już mam zrobioną. No tą dzisiaj będę kończył, mam nadzieję. O. Tu jest listwa polakierowana. Sam ją lakierowałem. Sobie schnie. No i dobra, i to tyle. Na razie to tyle.